Siedlecki Magazyn Kulturalny, magazyn Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach. Zapraszam Państwa do obejrzenia kolejnego wydania naszego programu. W ostatnią środę, czternastego lutego, na walentynki specjalnie dla Państwa zaprezentowaliśmy spektakl pod tytułem Raj Goodbye. To spektakl produkcji naszej, Centrum Kultury i Sztuki. Spektakl, który wyreżyserował Robert Protasewicz i w którym także wziął udział jako aktor z towarzyszeniem Doroty Kaczorek i Macieja Czapskiego, aktorów Teatru S.
Moja jedyna i ulubiona koszulka, no! Zaraz się uniosę!
Dzień dobry.
Dzień... Dzień jaki? Ty jesteś po stronie tego stworzenia.
Nie no skąd? Ja nie jestem po niczyjej stronie. Jestem bezstronny i pamiętaj, że to stworzenie ma na imię Ewa i jest kobietą.
Ko... Kobieta?
Oddałeś żebro?
Mhm.
Dla mnie?
Mhm.
Och, jakie to romantyczne.
Mhm. Jakie?
Nie wiem. Ale chciałeś to zrobić? Tak, tak dla mnie?
Mm. Chciał, nie chciał, to co tam będziemy drążyć temat, nie? Chyba żebro zaczyna mi odrastać tylko w innym miejscu.
No, czuję, jak rośnie. Jest coraz większe.
To chyba twórca maczał w tym palca.
To brzmi tak przyziemnie, no raj na ziemi! Jak się tam dostać?
No, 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 no normalnie wystarczy, że o, że kupisz u mnie cyk, cyk, cyk jabłka. <laughs>
Jasne, kupię. A co to znaczy kupię?
No, no, no jak to? No, dwa pięćdziesiąt za kilo, normalka, nie? <laughs>
pięćdziesiąt pięć lat to piękny wiek, to ponad pół wieku i ponad pół wieku, bo właśnie tyle, bo pięćdziesiąt pięć lat na polskiej scenie muzycznej obecny jest zespół Czerwone Gitary. Koncert jubileuszowy mieliśmy okazję przeżywać razem z artystami u nas w naszej sali teatralnej osiemnastego lutego. Czerwone Gitary, drodzy Państwo, zaprezentowały się w dobrze znanych, lubianych przebojach.
Płoną góry, płoną las, lecz nie dla mnie już. Brak mi zwierzeń twych, Ciszy twego snu. Rzuć między nas najdłuższy rok, najskrytszy żal, najgłupszy błąd. Rzuć między nas to, co w nas złe, a ja i tak odnajdę cię. Nie możemy iść dzisiaj do kina, dozwolone od lat osiemnastu. Mówisz chłopiec mój, moja dziewczyna, dozwolone od lat osiemnastu. Czy mi wolno zakochać się w tobie, w twym uśmiechu i w twych oczu blasku? Czy ktoś głosem surowym nie powie, dozwolone od lat osiemnastu? Taki refren powtarza starszy brat, dozwolony od osiemnastu lat. Więc po nocach się śni już każdy z gada, dozwolone od osiemnastu lat. Mam dla ciebie nocy letniej sen, koniec świata mam jeden dzień. Zawsze gdy zawołać głośno mnie, to ci nie będę nie. Mam dla ciebie nocy letniej sen, koniec świata mam jeden dzień. Zawsze gdy zawołasz głośno mnie. Nie zadzieraj nosa, nie rób takiej miny, nie udawaj Greka. Zmień się lepiej, zmień. Już za parę minut będziesz przyjacielem całej naszej piątki. Tylko rozpuść się. Nie zadzieraj nosa, śpiewaj razem z nami. Nie zadzieraj nosa, baw się razem z nami.
Mamy wielką przyjemność zaprosić Państwa na spektakl teatralny. Otóż dwudziestego pierwszego lutego o godzinie siedemnastej i dwudziestej Same Plusy on Live to spektakl o życiu, drodzy Państwo, ale spektakl w znakomitej obsadzie. Proszę posłuchać: Gabriela Muskała, Grażyna Wolszczak, Marieta Żukowska, Michał Czernecki, wymiennie z Łukaszem Simlatem. Kto przyjedzie, który z tych aktorów, pozostawmy troszkę niepewności. Obydwaj są znakomici, obydwaj pożądani jako artyści na scenie, więc warto ten spektakl zobaczyć. Tym bardziej, że mówi on o nas, drodzy Państwo. A bilety, jak zawsze, do nabycia w punkcie informacji kulturalnej, ale także na naszej stronie internetowej. Ale ostrzegam, drodzy Państwo, biletów jest niewiele już, więc kto pierwszy, ten lepszy. Zachęcamy, zapraszamy do zobaczenia. Centrum Kultury i Sztuki w Siedlcach oraz Teatr Muzyczny Art Kreatura mają wielką przyjemność zaprosić Państwa na niezwykłe absolutnie wydarzenie. Otóż pierwszego marca o godzinie dziewiętnastej Zemsta Nietoperza to spektakl operetkowy w reżyserii Dariusza Taraszkiewicza z muzyką orkiestro, orkiestry Teatru Art Kreatura na żywo. Drodzy Państwo, ten klasyczny już spektakl warto zobaczyć. Ten klasyczny już spektakl warto, trzeba koniecznie obejrzeć, koniecznie go wysłuchać, przede wszystkim przeżyć. Bilety więc do nabycia w punkcie informacji kulturalnej u nas tu w naszej siedzibie w Centrum Kultury i Sztuki przy ulicy Biskupa Świrskiego trzydzieści jeden, ale także na naszej stronie internetowej. Drodzy Państwo, spieszcie się, bo znikają one w tempie niezwykłym, co nas bardzo cieszy, nie ukrywamy tego. Do zobaczenia więc w teatrze, do zobaczenia więc podczas wielkich wzruszeń i przeżyć artystycznych. Zapraszamy. Drodzy Państwo, specjalnie dla Was, dla naszych widzów i na Waszą prośbę prezentujemy drugiego marca o godzinie dziewiętnastej Wodecki, Grechuta, recital Roberta Protasewicza. To artysta, który na co dzień pracuje w Centrum Kultury, prezentuje program tych znanych artystów, artystów, którzy kiedyś razem spotkali się w grupie Anawa, potem znakomicie rozwijali swoje kariery solowe, niezależnie od siebie, ale także razem z sobą, dając nam, widzom, słuchaczom wiele wzruszeń, wiele znakomitych utworów, które do dzisiaj pamiętamy. I te utwory właśnie nasz artysta Robert Protasewicz Państwu zaprezentuje. Premiera tego spektaklu odbiła się szerokim echem, była komentowana, była także bardzo dobrze przyjęta przez Państwa, przez naszą publiczność. Zapraszamy więc drugiego marca na godzinę dziewiętnastą, by ten recital raz jeszcze zobaczyć, by go wysłuchać, by go po prostu przeżyć. Spieszcie się, drodzy Państwo. Bilety w punkcie informacji kulturalnej, bilety na naszej stronie internetowej. Będzie miło nas, nam Państwa widzieć. Zapraszamy.
Drodzy Państwo, w naszym programie mamy wydarzenia nie tylko dla widzów dorosłych, bo przecież także zajmujemy sztuką teatralną najmłodszych naszych widzów. Cykl Rodzinna Niedziela w Teatrze cieszy się wielką popularnością wśród najmłodszych widzów, właśnie najmłodszych miłośników teatru, dlatego też zapraszamy ich do nas na tenże cykl trzeciego marca na godzinę szesnastą w niedzielę, jak zawsze. Po obiedzie spotykamy się na spektaklu Tiki Rafa na końcu świata. To wspaniałe przedstawienie, które przeniesie naszych młodych widzów w świat zupełnie nieznany, ale w świat baśniowy, w świat piękny. Zapraszamy. Bilety, jak zawsze, można kupić w punkcie informacji kulturalnej i na naszej stronie internetowej. Bądźcie z nami. Drodzy widzowie, drodzy panowie w szczególności, zbliża się Dzień Kobiet. Mimo że to święto z jakby minionej epoki jednak cieszy się dużą popularnością, jest po prostu świętem, które już na stałe weszło do naszej kultury. ósmego marca zapraszamy Państwa do nas na szereg wydarzeń, bo to nie tylko ten dzień, bo to także dziewiątego i dziesiątego marca. Chcemy dać Państwu, chcemy dać Panom możliwość zaproszenia swoich bliskich, swoich najbliższych albo też swoje najbliższe panie do nas na wydarzenia artystyczne, by ten dzień celebrować właśnie tu, w teatrze. I tak, ósmego marca o godzinie siedemnastej i dziewiętnastej trzydzieści muzyczny bukiet dla pań. Śpiewająca rodzina Kaczmarek. E, Uwiodą Państwa artyści swoim artyzmem wykonawczym, uwiodą Państwa artyści repertuarem, uwiodą Państwa wreszcie artyści swoim byciem na scenie i czarem tego magicznego dnia, tego magicznego wieczoru. Kolejny dzień w cyklu Dnia Kobiet, w cyklu celebracji tego święta, to spektakl pod tytułem Oszuści. Spektakl, w którego obsadzie widzimy Michalibę, Michalinę Łobacz, Gabrielę Muskałę, Beatę Ścibakównę, Piotra Grabowskiego, Filipa Pławiaka i Zbigniewa Zamachowskiego. Jak zawsze to spektakl o życiu, jak zawsze to spektakl o nas, jak zawsze to spektakl, który nas zmusza do refleksji. Kolejnym dniem tej celebracji trzydniowej Dnia Kobiet to dziesiątego marca, tu o godzinie szesnastej i dziewiętnastej O Sole Mio. Drodzy Państwo, spektakl teatralny również w bardzo dobrej obsadzie, spektakl teatralny muzyczny, można by było powiedzieć, z Mateuszem Banasiukiem, Tomaszem Dudkiewiczem, Janem Jankowskim, Arturem Chamskim, Małgorzatą Sadowską, Martą Wierzbicką i Magdaleną Wójcik w obsadzie. Drodzy Państwo, drodzy Panowie, spieszcie po bilety, spieszcie po to, by ze swoimi paniami, by tu u nas, by tu w teatrze w sposób absolutnie wyjątkowy Dzień Kobiet przeżywać. Zapraszamy.
I to już wszystkie informacje, które dzisiaj dla Państwa przygotowaliśmy. Kończymy więc nasz program i jak zawsze zachęcam Państwa, abyście zaglądali na naszą stronę internetową, śledzili profil na Facebooku, subskrybowali kanał na YouTubie, no i rzecz jasna czytali Scenę dwadzieścia cztery, bowiem wszędzie tam, drodzy Państwo, jak zawsze najświeższe informacje o wydarzeniach artystycznych, które dla Was, drodzy Państwo, przygotowujemy, znajdziecie po prostu. Drodzy Państwo, do zobaczenia. Do zobaczenia w teatrze.